So I must fight.
I must embrace what I am. I am fast. Bold.
Brutal.
I am agile. Tough. I am daring.
Courageous.
Dangerous.
I am strong. I
am Lara Croft.
Cześć, ale witam się Mano i Yo, z tej strony Kodi, zapraszam was do kolejnego 18 już odcinka z serii Tomb Raider. Trochę ostatnio mi się pomyliły kolejność odcinków, także dalej nie wiem, czy dobrze one są wrzucone, jeśli nie, to mi wybaczcie. No po prostu tak się pomyliłem i nie wiem, czy dobre. Za oknem śnieg, mróz i słońce. A więc ja usiadłem i nagrywam Tomb Raidera. Ale nie to, ja chcę łuczek. Łuczek chcę ściągarki naszej nowej użyć. Jestem genialny, ale to już wymyśliłem poprzednio. Idziemy po Alexa.
I z powrotem.
Z tłumiczkiem poproszę. No właśnie. Twoja kajuta. Powracają wspomnienia.
Tyle się wydarzyło.
Sądzę, że w pewnym sensie powinnam być wdzięczna Larze za tę pracę. Ona zawsze we mnie wierzyła. Wszyscy na uniwersytecie uważali kręcenie filmów za nonsens, a ja byłam dla nich tylko tą głupawą Amerykanką z kamerą, zawsze sprawiającą kłopoty. Prawda jest jednak taka, że większości ludzi służy posiadanie w życiu odrobiny kłopotów. Tak samo jest i z Larą. W głębi duszy na pewno czasem chce trochę odpuścić. Potrzebuje tylko nieco pomocy w uwolnieniu swojej wewnętrznej imprezowiczki. Przeżyłyśmy razem tyle niesamowitych przygód. Ta zwariowana podróż z plecakami po Bułgarii. Zawsze musiałam wyciągać ją do klubów. Albo ta wspinaczka po południowej ścianie Kilimandżaro. Lara chciała tylko pozwiedzać ruiny, ale kto mógł przypuszczać, że spotkamy tam tylu fajnych facetów? Na pewno nie ona. <laughs> Mam przeczucie, że obecna wyprawa również będzie warta wspominania. Lara ze swoim notesem, ja z kamerą na spotkanie kolejnej przygodzie.
Wow. Relacja naszej przyjaciółki. Psiapsiółki. Tak.
A gdzie jest reszta załogi?
Niżej! Szukają jakiegoś rozbitka.
Znaleźli kogoś żywego?
Tak! Nakryliśmy go w wodzie, jak próbował się prześlizgnąć. Uciekł pod pokład.
Statek zaczyna się osuwać. Nie lepiej po prostu dać mu tam utonąć?
Potrzebuję wsparcia!
Oh fuck. Headshot! Muszę trochę ściszyć, bo wydaje mi się, że trochę przygłośno jest. Opcje rozgryweczki. No. Gdzieś tak sobie ustawimy. Muzyka jednak trochę ciszej. Ja chcę być dobrze słyszany. Idziemy. Szybko.
Alex! Jesteś tu?
Lara! Jestem tutaj!
O, facet, który się...
Dawaj! Dawaj! A! Cholera! Au!
O, fuck.
Lara! Co ty tu robisz?
Co się stało? Nic ci nie jest?
Utknąłem tutaj. Nie wygląda to za dobrze.
No nie! Cholera, drzwi są zablokowane! Trzymaj się! Zaraz cię wyciągnę!
No co ty nie powiesz?
Dobra, ale pośpiesz się!
Przeciągamy.
Kurde, szyna jest zablokowana. Gdybym się jakoś dostała na górę, to może udałoby się to ruszyć.
Ale jak tam się dostać, koleżanko?
Muszę się dostać na górę.
Dobra. Coś czuję, że nie z tej strony może. Aha. <clears throat> Czyli to się kurczy. Nie jęcz tam. No fuck. Au! Razi. To nie ma nic wspólnego, tak? A ja chyba muszę z powrotem naszym łuczkiem przeciągnąć to tu. Do góry. No fuck. <laughs> Help me.
Sprawdź na suficie. Powinien być właz do przejścia.
Ja go widzę. Tylko ja się pytam, jak? Jak ja mam tu wskoczyć? Jakieś pomysły? Mhm. Po tym się przesuwa, tak?
Spróbujemy to teraz popchnąć w tamtą stronę. Nie wiem, czy ja dobrze kombinuję. Aha. I teraz popchnąć tu? Aha! Jestem genialny!
Przepraszam, że wciągnąłem cię w ten bałagan. Nie wiem, co sobie myślałem, przychodząc tu. Myślałem, że dostanę gwiazdę polskiej Widać.
Dobra, mam!
I wziąłem ciągniemy.
Alex! Alex! Boże, muszę się tam dostać. Alex! Zaraz cię stamtąd wyciągnę!
What the fuck?
Dobrze. Teraz oczyścić przejście.
Jednak tu musimy pociągnąć. Ojej. Popchniemy to w tamtą stronę. I teraz pociągniemy w stronę schodu. Użyjemy naszej zarąbistej wciągareczki. Juhu! Żyjesz! Kolego! Się ciesz!
O, Alex.
O fuck!
Masz narzędzia.
Wreszcie ci zaimponowałem.
Wyciągnijmy cię stąd. O, przepraszam, przepraszam.
Wygląda na to, że już nie zatańczę. <laughs>
No co ma...
Co ty robisz? Zabijesz nas!
Co za motherfuckerci?
Ja nie wyjdę stąd żywy, Lara. Zabierz narzędzia.
Nigdzie bez ciebie nie pójdę.
Jak często taki gość jak ja ma szansę zostać bohaterem?
Nie ma stąd wyjścia!
Pozostali na nas liczą. Idź!
Już!
Prawie, że mi się pobeczałem. What the fuck? Tak mi go szkoda. Biedaczysko. <laughs> Przepraszam was, że wczoraj nie ukazał się...
Nie pozwolę, by ktokolwiek więcej umarł.
Ojej. Że nie ukazał się odcinek z Fable'a, ale po prostu nie miałem prądu. Tak. I nie mogłem w związku z tym nagrać. Tędy my szliśmy gdzieś. Tędy my tu przyszliśmy. Ej. Ja chcę do domu z powrotem. Stąd chyba przyszliśmy. Także nie za bardzo. Aha. A, można przyspieszyć teraz. Bardzo pomysłowe. I bardzo przydatne. Czyli teraz musimy użyć naszego wspaniałego łuczka i naszej wciągareczki. No, i w końcu możemy to przywrócić. Jak się cieszę.
Stare dzienniki.
Co to jest?
Miesiące pracy przy wykopaliskach przyniosły nam w końcu nowe informacje na temat układów pogodowych na tej wyspie. Na naszym wykopalisku przy nabrzeżu odkryliśmy także grobowiec ważnego generała z epoki Kamakura. To odkrycie było brakującym elementem układanki. Pozwoli nam w końcu zdobyć kontrolę nad burzami. Odkopanie ruin zaalarmowało Oni. Są rozgniewani. Musimy udać się do klasztoru, do rytualnej komnaty. To tam odniesiemy ostateczny sukces lub spotka nas ostateczna klęska.
Aha, czyli kolejny element naszej układanki. Jak wydostać się z tej cholernej wyspy. Na pewno się nam przyda.
Antyczne ruiny w starej bazie. Kontrola burz. Potrzebuję odpowiedzi.
Ja też. Uwierz mi, Laro, ja też bym chciał wiedzieć, o co tu chodzi tak właściwie. A, geoskrzynka. Jak ja ją przegapiłem? No właśnie. Znów idziemy tutaj. Pamiętam, jak na początku szliśmy i się kitraliśmy. Ojeja. Wtedy jak nas złapał za nogę i chciał wciągnąć, tak się wtedy wystrachałem. Idziemy z powrotem do naszych przyjaciół kochanych, którzy znajdują się na plaży. Idziemy przed siebie. Ale mi FPS-y spadły. A, kapuję. Nie zauważyłem tego wcześniej, dlatego się tak... Jakaś skrzyneczka do przeszukania. Szybko to się przeszukuje, muszę przyznać. I w dość ciekawy sposób.
Minut. Chodźcie tutaj! Szlak! Dłużej nie dam rady!
Strzał w głowę, headshot, ty też masz. A co tam, będę ci żałował? Człowieku, nie jestem aż taki chamski. <gasps> Przepraszam. Pierwszy zgon w tym odcinku. Jak ja tak mogę?
Bez dyskusji, zbierajcie banery! Wymarsz za 10 minut. Przecież to jest pierdolona pułapka. Czyli idealna kryjówka dla zbiegłych więźniów. Jeżeli się tam schowali, to pewnie już nie żyją.
Jednego się po cichaczu pozbyliśmy.
Potrzebna pomoc!
Nie licz na ją, motherfuckersie. Boom! Myślisz, że przede mną się ukryjesz? Człowieku, nie masz szans. A ja postaram się tym razem nie zrobić takiej głupoty jak ostatnio i nie zginąć w tak debilny sposób. Musimy poinformować naszych przyjaciół o śmierci Alexa.
Laro!
Usłyszeliśmy wybuch i myśleliśmy...
Alex.
Został na statku.
Chyba każdy, kto z tobą przebywa, ma małe szanse przetrwania.
Reyes!
To trzymaj się z daleka ode mnie.
Zjedzmy coś, dobrze? Te sukinsyny się gdzieś zaszyły, ale to nie znaczy, że dały nam spokój. Jeżeli mam tutaj zginąć, to nie z pustym brzuchem.
Najedzony, ocalony.
Wreszcie trochę pozytywnego myślenia. Jak tylko Reyes skończy swoją robotę, w mgnieniu oka wrócimy na łono cywilizacji. A jaką wspaniałą historię opowiemy.
Historię? Nie chcę więcej słyszeć imienia Himiko.
Możemy wyruszyć z odpływem.
Nie, nie możemy.
Nie zaczynaj z tymi pierdołami!
Nie tylko Lara uważa, że jesteśmy tu uwięzieni. Matias może i jest szalony, ale tego był pewien. Widziałam to w jego oczach.
On uważa, że wskrzeszenie Himiko jest kluczem do ucieczki z wyspy.
Boże, to brzmi jak szaleństwo. Ale cała ta wyspa taka jest.
Te burze nie są normalne. Musimy to zrozumieć.
Ona ma rację. Gdy sztorm uderzył w Endurance, poczułem to. Coś mrocznego, coś żywego. To przeklęte miejsce.
Dokąd idziesz?
Pod bazą na klifach są ruiny. To, co w nich znaleźli, kazało im wierzyć, że zapanują nad burzami. Muszę się dowiedzieć, co odkryli.
Odpływamy, kiedy będziemy gotowi. Bez względu na to, czy wrócisz.
Bez ciebie nie odpłynę.
Jeja. Nasza koleżanka, nasza psia psiółka.
Stanę tu na warcie. Reyes pracuje przy silniku, a reszta poszła się przespać.
Mhm. Z nią też możemy pogadać.
Więc masz już wszystko, czego potrzebujesz?
Tak, kiedy naprawię ten element, trzeba będzie już tylko przeczyścić zawory.
Sam śpi.
Sam bardzo dużo przeszła. Będę nad nią czuwał. Przypilnuję, żeby się wyspała.
Tak szczerze to ten doktorek dalej mi nie pasuje, no ale cóż. Przejdziemy trochę dalej. Aha. I gdzież się mam iść? O, świniaczek! A tam następny świniaczek. Daruję wam życia dzisiaj. O? Chamstwo w państwie, to ja im daruję życie, a oni mnie atakują. Nie, ja chcę łuczek, muszę to wyważyć, no kurde. Mi się po prostu kółko zaczyna ruszać i tak bum. No, drzwiczki już są otworzone. A skoro są otworzone, To możemy spuścić windę na dół. Spuścić tak dziwnie, że to dziwnie to zabrzmiało, no ale możemy się teraz chyba wspiąć, tak? Jehu! Mamy w końcu skałkę. Wow. Koleżanko. Mhm. Jak ja mam tu niby przejść? No jak? Może tędy się uda? Trochę na okrągłego, ale udało się. No kurczę. Ale ja dziś w dzisiejszym odcinku chciałbym się z wami pożegnać i bardzo serdecznie zaprosić do następnego. Mam nadzieję, że wybaczycie mi ostatnią pomyłkę przy wrzucaniu odcinków. Nie wiem, czy teraz są dobrze, w dobrej kolejności. Ale trudno się mówi, tak. Nie chcę mi się ich całych oglądać, bo sam się trochę gubię po prostu, tak. Gubię się w tym, który był wcześniej, który był później. Do zobaczenia w następnym odcinku. Jeśli się wam podobało, zostawcie łapkę. Zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzach lub napiszcie do mnie, tak? Do zobaczenia.